O nie! Czekajcie, ja go wyluruję. Chodź, chodź kolego, chodź kolego,
Ej!
Rzeczywiście.
chodź kolego, nie! Nie wybuchaj! Nie wybuchaj, kolego!
Piękny dzień, wychodzę sobie na dwór, co tu się dzieje? O, siema, Patcraft, siema.
A Rox, wiedziałeś, że jak skoczysz na kogoś i uderzysz, to masz criticala?
Siemanko. <laughs> Lol.
Nie.
O Boże, leniwy.
Ale nie trafiłem. Tam, tam, tam.
Leniwy. Tom, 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 tom. O Boże, Rox.
No.
Tom, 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 tom.
Co to jest? Jakie przywitanie. Jaki piękny... O, cześć
Skok magika na dobry początek
Dobra.
Patcraft, o cześć Rox.
dnia.
Cześć. Domek.
Okej. Okej.
Siemanko.
Dobra, czyli tak, jesteśmy na serwerze Cube Life, gramy na Tekkicie i co? Drugi odcinek. What?
Drugi odcinek, fajny odcinek, gramy, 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 w Minecrafta gramy. <laughs>
I w tym odcinku dochodzi do nas roxmb. Roxomb.
Cześć, cześć, właśnie miecza robię, tylko tak się patrzę i z drewna są trzy deski, what the fuck.
Drewna są trzy deski?
Gdzie są deski?
No patrzcie, macie drewno i zróbcie deski, będziecie mieli trzy.
What fuck?
Kurde.
Okej.
A?
Co?
Ja tak osobiście nie mam.
Okay.
Tekkit. <clears throat>
Nie.
Zhakowany.
Cztery. Cztery mam.
4.
Ja mam 3, ja też
Ja mam trzy.
Ty, a może ty używałeś tego Rubberwooda?
mam 3.
<laughs>
No, bo to jest ten Rubberwood, on inaczej robi.
A, no, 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 to jest ten inny.
A, on jest taki, no okej.
A, widzisz, no wszystko
No okej.
To
Się wyjaśniło.
jasne, nie?
jest taki biedacki, nie? Dobra, ja bym poszedł pokopać trochę drewna i budujemy jakiegoś base'a lepszego, czy coś tam ciekawego mamy robić na tym
Willę,
Chodźmy do tego portalu,
odcinku.
pałacyk z dwoma basenami poproszę.
bo on jest fajny. <laughs>
Dobra.
Okej.
I rotunda musi być,
Dobra, dobra.
To bierz wiaderko i zbieraj wodę na basen.
muszą być dwie rotundy.
Poniomelo, sponiomelo, dobra i tyle i łapcie.
Ja się zastanawiam, po co jest ta guma, ten rubber.
Rubber?
Ona będzie do robienia wszystkich fajnych rzeczy.
Coś z tego można?
No właśnie tego sobie też tak patrzę tutaj pod tym śmiesznym. Ja to kiedyś patrzyłem i tam widziałem, że plastik. O, jest. Rough plastic.
Tworzywo sztuczne. No.
No. I czekaj, rough plastic i tutaj najeżdżam sobie, kurde blade, no.
I chyba do kabli jeszcze. No. Czekaj.
No.
Kable chyba.
I to się robi z... No. Z rough rubber robi się rubber bar i z tego się później robi rough plastic. Z rough plastica nie mam pojęcia, co się robi.
Dobra.
Fajno. Nie wiem co to, ale spoko.
Mam narzędzia, co robimy? Idziemy kopać drewno.
Dobra.
Szkoda, że się tego do butów nie da przykleić i tak skaczesz, stary,
Idziemy kopać drewno.
Idziemy, chodźcie.
no takie.
Dawajcie, dawajcie w dżunglę.
Tak.
<laughs>
Leniwy, ty się dobrze czujesz w dżungli.
Tak.
A ja mam żółtą trawę.
A wziąłeś...
W końcu się urodziłem w dżungli.
Jak się nazywał ten skill? To był Smite, nie?
Smite, dobra, ja mam smite'a.
Masz Smite'a?
Co? Ja myślałem, że ci chodzi, że leniwy, że leniwiec stary i w dżungli, że wisi, wiesz, na tej...
<laughs> What the fuck?
Ale to też, to też, to też.
<laughs> A
Dobra.
To jest powiązane ze sobą.
ten smite.
What?
Nice.
Dobra, ja tego drzewa nie tykam. Ja tutaj mam nowe, swoje własne. Tego drzewa się trochę boję.
O właśnie, a tu jest ta modyfikacja, że jak zetniesz, to tak pium, leci wszystko?
Serio? Jest coś takiego?
Tak?
Nie wiem, jest czy nie? Ja nie wiem, ja
Nie wiem, szczerze mówiąc.
No mam toporek i tak wolno to ścinam.
się pytałem.
No, no, no.
Ale to jeżeli to działa, to pewnie... To, no, chyba jest, bo to tak coś...
Jezus Maria, ile ty to tniesz, ziom?
No nie?
Tnij to, tnij, przyjacielu.
Ej Boże, nie wiem, ja rezygnuję, nie będę ciął tego drzewa. Za dużo się
Ale tnij
<laughs> Czekam,
tnie, za długo.
je, tnij.
że całe spadnie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz tak chamsko przejść przed tobą.
Zobaczmy, czy spadnie.
Ach.
Ja.
No, chamskie. By było bardzo chamskie. Uuu.
Ja nie mogę, ile ty to tniesz, what O,
Okej.
LOL!
jej, poszło.
LOL! LOL! Dobra, tak więc kończymy odcinek.
Do.
Mamy już całe drewno, więc <laughs> nic nie trzeba nic więcej robić w odcinku.
Macie?
Yeah. Ale to fajnie, fajnie właśnie.
Ej, a u mnie nie ścięło.
Challenge, challenge.
U mnie nie ścięło w ogóle, to jest cheatowane.
No dokładnie, ja tu próbowałem zygzakiem i nic nie ścięło.
No to jest lipa.
Lol, a nam stare całe drzewo spadło, tak ten, fontanna.
No, challenge na ten odcinek jest zrobiony.
<laughs> No.
Fajnie. Aha, znaczy ja się przyglądałem, tylko nie
The fuck.
Boże, ale tego.
kopałem ani nic, ale... Ale okej.
Nie, ja chcę to zobaczyć jej.
Z tego, z 4 piąte tego, siekiery mi tego poszło.
Ale... Oh, what?
Bywa.
Ej, ale z drugiej strony fajnie, bo popatrz, kopiesz, wiesz, tak, znaczy kopiesz, ciachasz drzewo, wiesz, tak dość długo, ale ten się opłaca,
No.
No, no, no.
wiesz, dużo spada.
No.
Nice.
No to... I bom, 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 bom.
Nie, nie wierzę, że to całe zniknie.
No spadnie takie, o.
LOL.
O!
Wow!
O, ale nie całe i teraz się co i co z
Dobra.
Ej, zostało tam do góry.
tym?
<laughs>
Bo nie miałem tego, bo nie miałem całej siekiery. Trzeba mieć całą siekierę, żeby tego poszło.
Tak.
O.
I trochę bieda.
I co, i teraz już nie masz siekiery?
Tak więc...
Ci zniszczyła się?
Nie mam już siekiery. No.
Lol, ej, to trochę tak dziwnie.
Ej, w ogóle co to jest na tych drzewach? What?
Ale mamy dużo.
LOL! Koko mięso rośnie na drzewach.
Ziarna.
Nie wiedziałem.
No tak, <laughs> kurde.
No, lol.
Od którego? Kiedy?
<laughs>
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 Od
No nie wiem, to jest
Od kiedy koko...
1.4 albo od 1.3.
Minecraft, wiesz, ogólnie. <laughs> Spoko.
What? Już ja długo nie grałem na survivalu. Też się zastanawiałem, co to jest na tych drzewach, na tych serwerach multiplayer.
Dzisiaj stwierdziłem, że przez odcinek nic nie zrobię, tylko za wami będę chodził i was będę obserwował. <laughs>
Craft.
Czemu?
Skrzacie.
Skrzat jest <laughs> dozorcą robić.
Gdzie jest gold z końca tęczy?
A!
Zabić, zabić.
<laughs> Nie!
Dawaj golda, dawaj golda.
Lol, ej, jak to zrobiłem? Cinematic taki, oh shit!
Dawaj expa.
Dobra, trzeba zrobić łóżko Roxowi.
<laughs> Co ja?
Skrzacie! Gdzie moje pieniądze za gaj?
Trzeba łowcę znaleźć.
<laughs> Gdzie moje pieniądze za gaje?
Pieniądze za gaj.
<laughs> Lol.
Nie ma pieniążków.
Owieczka, cześć.
<gasps> Latające dyrty, jej.
Po coś ty tam do centrali jechał?
Dobra.
Ciemno się robi, bijemy się z kimś, chodźcie.
Tam mamy tajną bazę.
No. Tajna baza, tajna baza.
Bijemy się?
No.
Tajna baza. The Secret Base.
A gdzie jest tajna baza?
Ale mamy problem, bo Rox nie ma tego łóżeczka
Dobra.
Czego?
chyba.
No to zaraz zabiję owcę i będę miał.
Zrobimy.
Okej, to ja już biję owca.
Ja mam już tego.
Chodź tu owca.
Co to jest tutaj?
Tu
To nie
Tu jest...
owca.
jest żelazo.
Tu jest miedź.
Co kopiesz?
O,
Miedź.
No,
To jest miedź.
właśnie. To jest to.
to jest miedź. Miedź jest spoko.
Ja myślałem cały czas, że to jest ten złoto, a to miedź.
Można z niej kable robić.
No wygląda jak złoto.
No.
No tak dziwnie trochę.
Takie pomarańczowe bardziej.
Dobra, a więc tak, Rox, w twoim mniemaniu będzie zbudowanie nam super gigantycznej, wielkiej budowli,
Tak. No.
To...
której będziemy nazywać domem. Którą ochrzcimy domem. Hej, Rox, gdzie ty idziesz?
Ochrzcimy?
Idę po wełnę.
Koniecznie jest derta.
O, ej, zamek z
No właśnie,
No to tak.
dirta zbudować.
wełenkę trzeba mieć, żeby spać.
Ej, patrzcie, mamy bodyguardów przy drzwiach.
Yo, bodyguardzie.
Kto tam jest?
<laughs> Dwa szkielety
O, dwa
Co
tak fajnie
szkielety.
to za
Ej, o
stały koło drzwiami.
bodyguard, jak on mnie bije, ziom?
nie, ja mam dwa serduszka tylko. Nie.
Nice.
Kurde.
Dobra, spoko. Przeżyliśmy.
Boję się, boję się, boję się, boję się.
Idziemy do domu.
Ej,
Ja nam tutaj
Chodź tutaj.
tu jest
postawię... Tak, o.
Znaczy ja bym tak sugerował...
Oczyściliście teren?
Tak, sugerowałbym zrobienie takich podstawowych rzeczy jak farma, ponieważ żarcie nam się będzie dość szybko kończyło.
O, o.
No właśnie ginę z żarcia.
<gasps> Jej! Patrzcie, mamy dżunglę przed domem.
O, leniwy, masz strzałę, tak wiesz, że przechodzi przez twoją głowę.
Co wy na to?
Masz w kolanie, on ma strzałę w kolanie.
Arrow in the knee. Oh my god.
On ma...
I will be adventure like you, but I took arrow in my knee. And my head.
Ty raczej forehead, stary.
And back of my head.
<laughs>
Bardzo, to bardzo smutne.
Patrzcie, jakie nam ładne drzewko dżunglowe urosło przed chatką.
What?
Jaka piękne. <laughs> Jej!
Kurde, ja miałem chyba jeszcze trzy, byśmy takie wielkie zrobili.
Aha, no właśnie, bo trzeba było koło siebie dać.
Może. Klawiszologia.
O. Zepsułem, no cóż.
No, cztery.
Ale i tak jest ładne.
Dobra, szczerze mówiąc, ja tutaj zrobię trochę tych śmieszkowatych fensów i zrobimy zaraz na zewnątrz coś tak ciekawego jak...
Tu, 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 tu. Kwiatuszki nam też dam, będą takie piękne. Jej. Co robicie ciekawego?
O nie, szkielety idą, szkielety idą, słyszę, słyszę.
Mówisz?
Rubber.
Idą, lol.
One tu są, one tu są.
Dzięki Rox, dzięki tobie moje życie jest prostsze. Oglądałem twój
Czemu?
film i tam miałeś takiego fajnego protipa, że wystarczy nacisnąć, żeby tak fajnie się rozkładały itemy.
Kółko?
No.
Nice.
Proszę bardzo. A tu to nie
<gasps>
Uważaj, tu jest
działa, wiesz o tym?
Ła!
komornik, tu jest komornik.
Idzie.
Wiesz, że tu to nie działa? A nie, działa, dobra.
Siemanko, ziom.
Słuchaj, czy ja pogadam? Nie, ja nie pogadam, bo mam dwa serduszka.
Witam.
Czemu?
Płaciliśmy czynsz, proszę pana. Płaciliśmy.
Co to dałeś sobie stick?
Proszę wrzucić za miesiąc.
<laughs>
Uuu.
Klik?
Mamy wełnę?
Dałeś sobie stick, ty cheaterze.
Tak, mamy.
No.
Ja sobie skrawcę łóżko.
Czekaj, ja już wziąłem tą wełnę, to jest
Właśnie, o, lol.
Moje.
Ktoś już tu powiększył, a ja tak patrzę, what the fuck.
Nie, ja już mam łóżko.
Dobra.
Nice.
Plus.
The Secret Base. Secret Base.
<laughs> No lol, stary
No, do
O,
łóżko obok siebie.
łóżeczka.
no żeś zepsuł. Patrz, jak to wygląda teraz. Co ty robisz? Patrz,
Do łóżek
Ty chory
jak to wygląda.
elegancka.
człowieku.
Jak to wygląda, ziom? Patrz, patrz na ten chest.
Powiększamy!
Ej,
Po co?
Jak brzydko.
pierwszy odsiany był mój. Dobra, chodźcie się prześpimy.
Musicie
Wszyscy tak w czwórkę.
To tak dziwnie wygląda.
zostawić, tak trzeba, wiecie.
No chodźcie, no.
Dobra, to jest moje.
Ej. Ej.
Leniwy chrap.
Bez zobowiązań, jak to mówią.
No i...
Nie no, żartuję.
Bez zobowiązań.
Słabo. O, jest ranek.
Nie lubię być tak na środku, bo nie ucieknę od was.
Czyżby to już był dzień? Tak,
Łe, co ja
LOL.
to już dzień.
zrobiłem?
A widzę tutaj ten, przepaliliście tego, ten koper, tę całą miedź.
Co wam się śniło?
Nice.
No, ja wrzuciłem.
Mi się śniły klocki, nie?
I co z tego fajnego zrobimy?
Kable, kable. Zrobimy kable. Czaisz?
A po co nam kable, jeżeli... A w ogóle, jak zrobić komputer?
Bądź cicho! Kable. Nie podważaj kabli.
What the fuck? Ej, ziomy, my mamy, ja mam jakiegoś opa, patrzcie. <laughs> What the fuck?
Jakiego opa?
Jakieś CPU sobie zrobiłem.
Zabić hakera, nie?
<laughs> A, nie!
Haker!
Ja wyszedłem z domu na chwilę
Ej.
Ej, ale mam jakieś CPU, ja to
i już coś się dzieje.
Idź, chodź, zakopiemy to.
muszę wyrzucić, jak to zrobić?
Patrz, chodź, to zakopiemy.
Nie, wywal to, wywal to. Bo ty masz faktycznie opa, każdy ma tutaj opa na serwerze. Tego muszę
Tak?
Aha.
wam pozabierać te opy.
Ja mam opa?
No właśnie, zabierz nam opy <laughs> potem.
O kurde.
Dobra, daj spokój.
Opy muszą być hardcore.
A o co chodziło z tym opem?
Komu ten op zaszkodził?
Nie, to tak misklik na odcinku i nagle sobie zespałnił stack diaksów.
Bo ja chciałem zobaczyć, jak się takie...
W ogóle tak, w drugim odcinku już będziemy tak wykokszeni całkowicie, że będzie tak, ach, no wiecie, graliśmy sobie całe te 3 dni bez przerwy i mamy już tutaj, jesteśmy wykokszeni, już w ogóle mamy stack
Tak.
Ja
O tak, dokładnie.
diaksów i ogólnie.
bym sobie zrobił komputer w sumie, żeby grać na kompie.
Żeby grać w Minecrafta, no.
Nagrywając na kompie w grze. Nice.
Mamę ci nie pozwoli,
<laughs>
Minecraft w Minecrafcie.
dobra. Minecraft, Minecraft, what the fuck?
Minecraft koncepcja.
To byłoby creepy. Ej, dobra, nie bij mnie, ty chory człowieku.
A, wtedy się pod ekran.
Ej, jest taki mod, że możesz, masz internet jakby, masz przeglądarkę w Minecrafcie, to jest fajne. Możesz oglądać Minecrafta w Minecrafcie.
Ej, to można grać w sumie.
Nice. <laughs>
Ty chory człowieku!
Ale grać można nawet jak jest Java.
Okej, to co robimy, co robimy?
Kurde, to nie ma żarcia.
Ja tak chodzę i nic nie robię.
Zabijcie creepera.
Dobra, szczerze mówiąc, ja...
Róbmy coś produktywnego.
Ej, wziąłeś moje tego, fensy.
Creeper. O, wziąłem twoje fency, no co
To.
Patcraft, to jest złodzieju fensów.
ty? Masz. <laughs>
Dobra, i ja bym tutaj sugerował, żeby zrobić jakąś śmieszkowatą farmę.
Kobalt.
Robimy tą chatę?
A.
Wiesz co, tak piernąć, stary, tak przy wszystkich.
Co?
Naprawdę.
O nie.
Naprawdę, ziom.
Dowiedzieli się. Dowiedzieli się.
<laughs> Nie, ale naprawdę masz coś zielonego, takie partikle za tobą.
O kurde. No wiem,
<laughs>
No, <laughs> zesrał się.
zjadłem popsute mięso. Ty się zesrałeś.
Zesrał się. Obsrane majty!
<laughs> Ty głupi jesteś.
To jest, kurde.
Okej, to robimy jakiś może domek z Jungle Wooda, bo mamy dużo.
Dobra, ja tutaj, że tak powiem, swój grób zakopuję.
Nie, zróbmy farmę.
Swój grób.
Farmę robimy najpierw?
A, to był twój grób, fakt, kurde.
Okej.
Wspomnienia.
Życie bez miłości nie ma sensu. <laughs> Skok magika.
O, jak farmę robimy, to ja muszę zrobić nam tą plakietkę, która będzie mówić, że to jest farma, bo nikt nie będzie wiedział.
Pewnie. A wiadro jest w ogóle?
<laughs>
No tak słabo właśnie.
No właśnie, dlatego dzielimy się na dwie grupki.
Dlatego mamy opa.
Ja nic nie robię, wy robicie wszystko.
Dlatego mamy opa. <laughs> Nice.
<laughs> Ale wracamy po krótkiej przerwie.
<laughs> What the fuck?
<laughs>
<laughs> Dobra, tak więc jesteśmy już.
O, tutaj diamenty mamy. <laughs>
I mamy...
Tak, no tak w międzyczasie podczas tej krótkiej przerwy wykopaliśmy gigantyczną jaskinię, którą przy okazji zakopaliśmy od razu.
Byliśmy w kopalni. No.
<laughs> Wydobyliśmy te wszystkie diamenty.
Dwa takie diaksów. Aj tam.
No.
<laughs> No i...
Bossa ubiliśmy, tego smoka. No. Wszystko spoko.
A jak?
Panie Melo.
Idę zabić. Szkielet, umieraj. Turu, turu.
Ja idę znaleźć żelazo.
Dobra, jak to było? Na 9?
Ty, może zrobię miedziane wiaderko.
Właśnie, może się da.
A, to było raz, dwa, trzy, cztery.
Człowiek.
Cóż to tak brzydko?
What?
Tu jest jakaś dziwna chmura. Nie wiem, o co chodzi.
Co ty robisz, kolego?
Jest taka czarna
Ja?
No?
chmura.
A, ty robisz automatyczną farmę. Okej.
Nie wiem.
Automatyczna farma?
Automatyczną czy nie robisz? Co ty robisz?
To już macie redstone'a?
A jak się robi automatyczną farmę, Patcraft?
No na tłoki na przykład.
Nie, sorry, bo wiesz co? To ten fence ja zrobiłem, wiesz?
To tak wygląda.
Ja robię tak automatyczne farmy, tak dwulevelowe, takie śmieszne. I myślałem, że ty robisz.
No to ty rób.
<laughs>
No to pomóż mi, ja w Minecrafta grałem...
Ale nie mamy redstone ani nic, wiesz? Więc to tak mi się...
No, od czego mamy opa? <laughs>
Opa.
<laughs> Od czego mamy?
Wracamy po krótkiej przerwie.
Opa, opa. <laughs> Krótka przerwa.
Nie, ale tak mi się, wiesz, tak mi się przypomniało z odcinku, tam sobie robiłem i tak.
A to możemy tego wziąć i ją później przerobić dość tak prosto, nie? Na tej zasadzie. Tutaj, poczekaj, ile to miało być?
Można coś zrobić, nice.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Strasznie krzywo budujesz, muszę ci powiedzieć.
Jak krzywo, jest 4 na 4.
Ale tak patrz, tak nielevelowo, tak u góry, na dole, u góry, na dole. Tu, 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 tu.
No to... Wiesz, co ci powiem? Bo mogę, bo mnie stać. Kto bogatemu zabroni?
<laughs> Nice.
Co to jest?
Tu?
No właśnie dziwna chmura. Mówiłem o niej wcześniej. Tylko nie wiem, co to jest w ogóle.
Gdzie? What? Gdzie? Gdzie? Gdzie jesteście?
Gdzie jesteście? Ja chcę to zobaczyć. Czarna chmura jakaś.
Lol.
Czy dziwna.
Ten dym z Zagubionych, ten Lost.
Dziwne. Idę kopać.
Ja idę też coś pokopać, bo na razie nic nie zrobiłem produktywnego.
Nie wiem, ktoś oglądał.
<gasps> O, to jest to!
Ja?
O to wam chodzi, ta czarna.
A, to jest to. Boże.
No to jest to takie czarne właśnie, nie wiadomo co to jest, takie partikle
No co to jest?
Takie dziwne.
latające.
A to nie było czasem od tego miecza?
No tutaj...
Tego
Nie wiem,
No, ciemność!
coś tam?
Ej, nie wchodź w to, bo to cię zatruje.
Tak?
Okej.
Mnie nie zatruwa.
Nie?
Bo, ale ty masz maskę, ziom.
Odporny.
Ty masz maskę, to nie to
A, no
Ej, nie, bo
samo.
tak, ty.
ja pamiętam, że jak się bawiliśmy tego, z Czobaltem na tego, na Tekkicie przedtem i
Ja mam wąsa, stary, mnie też właśnie, patrz. Aha. Aha.
No.
robiliśmy auto, to tego, auto, tego, coś się z tym z autem stało i tego, nagle takie parę obłoków powstało.
Wy auto robiliście?
Spaliny.
No, to było auto do
<laughs> Tak. To są auta. Do
Lol.
jeżdżenia pod...
księżyca.
Ale one są zajebiste. Nimi wszędzie wyjedziesz.
No, są piękne.
Ale strasznie fajnie się w ogóle zrobił ten świat, nie wiem, taki fajny. Taki zróżnicowany jakby. Toron, toron, nadchodzę.
O, super.
O!
Dobra.
O, widzę cię, widzę cię.
Widzisz mnie?
Za ścianą tu widzę coś.
Gdzie jestem? O, tutaj.
Słyszę coś za ścianą.
<laughs> Gdzie?
A gdzie pieniądze za gaj?
Ja się pytam, gdzie ja jestem. What the fuck?
Gdzie pieniądze za gaj? What the fuck?
Chcesz?
Gaj.
Mięsko? Masz.
To jest taki las. Mięsko, ty mi dajesz mieć.
<laughs> Żartowałem. Albo nie dam ci wszystkiego, co ty?
<laughs> Trade.
Masz dwa.
Żryj miedź, murzynie.
<laughs>
Kurde, czekaj.
Trochę mnie boli to, że...
Miej dwa.
Dobra, dzięki.
<laughs> Będę hojny. Tak się mówi? Nie wiem.
Hojny skrzat. No, hojny.
O, dam tutaj więcej kopera.
Oddawaj golda, którego mi wisisz.
Jakiego golda?
Trzeba produktywnie na dwa.
O czym ty mówisz?
O.
Boże, ja tu słyszę coś obok siebie, dookoła siebie. Może jakiś... Tu jest gdzieś, kurde blade, cave dość duży pod naszą bazą.
Okej. A któż to kopie jakieś what the fuck?
To jest?
Co?
O, cześć.
Patcraft, rzuć mi kill off, nie chcę mi się chodzić na górę.
Trzymaj! Leci!
Wow, danke schön. Możesz iść zrobić kolejny. <laughs>
<laughs> Luzik.
Jak na polskiej budowie. <laughs> Podaj, leci.
Leci i tak cegła w głowę. O, przepraszam.
<laughs> Tak, takie express delivery. <laughs>
Albo podrzucanie taczki z cementem na piętro, tak w kilka osób. Ja to widziałem na budowie jednej już.
Ej, może zrobię tak więcej ich, tak ci rzucę tam, jak jesteś budowniczym.
Kopaczem.
Kopaczem.
Ja tu słyszę, że dookoła siebie słyszę tego zombie, ale jak kopię, to nigdzie tutaj nie ma tego ścierwa. O, tu jest, za ścianą, idealnie, bo ja tu mam, wiesz, stereo mix, 1.7 głos.
A!
Tu jest dokładnie gdzieś, tu. Ja to czuję w moczu.
A.
<laughs> Spoko.
No tu jest, ja to czuję.
Where are you? Ej, czemu ty tak kopiesz w dół, stary?
Okej.
Bo jestem...
Magiczny cobblestone mi zniknął gdzieś. <laughs>
Ej, no bo ja tutaj mam mindfucka, kopię cały czas w bok i nigdzie tutaj nic nie ma.
Ej?
Gdzieś ty jest?
Ej, a jakbym ci rzucił... Tu, patrz, tu jest taki spad, nie? On już zrobił drabinek i ta klipa trochę.
A.
W bazie.
No bo
Lol, i on tam wszedł.
nie stać nas.
Ej, ja ci mogę zrobić.
Czekaj, zrzucę ci ten drewno.
No, albo drabinki zrobię.
Nie wiem, bo ja tutaj kopię, w ogóle nie jestem, no, nie wiem, na jakim poziomie jestem. Jestem na poziomie...
Albo ty zrób, Rox.
Ja tutaj tylko zatrzymałem się tylko dlatego, bo słyszę te zombiaki śmieszne.
No? No to rzuć drewno.
O, fuck it.
Ej, ziomeczki, a może chodźcie wejdziemy do portalu, jak jest ciemno.
Danke schön.
To się może coś stanie.
A tam są dziwne rzeczy.
Hardkorowego.
Ja się tam boję.
Dobra, Rox, tak sądzę, że w drugim odcinku robimy jakiś zamek.
No.
<laughs>
Trzeba.
Ja nie umiem budować, więc do mnie proszę nic nie mówić. <laughs> Jakby co.
Dobra.
Timelapse?
My tu z Roxem ogarniemy jakąś fajny domek.
Się nauczymy, spoko.
Jakiś fajny domek trzeba będzie ogarnąć, wiesz, tego typu, żeby pomyśleć też nad miejscem nad, nie wiem, żeby
Jej.
No.
na dachu był start rakiety i tak dalej.
Tak.
Zrzuciłem ci drabinki. Łap.
Ty chory człowieku!
Zakłady podboju kosmosu, leniwy perfekcjonista SA.
Nie, co ty. Właśnie to jest taki kosmos, taka modyfikacja.
No jest.
No tak.
Tutaj można lecieć na kosmos.
O.
To jest super.
Lecieć na kosmos można.
Ty.
Ja lecę do portalu.
O!
Chodź.
Znalazłem!
Jakieś potwory dziwne są.
O, czekaj,
Cave jest.
A nie, to jest creeper po prostu.
trzeba je wziąć.
Tylko
Na pewno na
Ja je...
to są chyba te, co cookie...
20.
To nie są te, co cookie dają?
Uważaj.
Zrzucam kolejne.
No dobra, rzucaj.
Cookies!
Wow.
Oh shit!
Uważaj. Ale Ej, jest głowa creepera.
<laughs>
Ej, tu idzie kolejny.
Głowa!
Ej, tu idzie kolejny.
Uuu, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Chodź do domku, ja
Ej,
Nie, ja je biję.
mam...
dobra, ale nie rzucaj na mnie tego kamienia. Jakbym dostał głowę, to mogłoby mi się coś stać.
Patrzcie, okej, okej, dzięki. <laughs> Fuck.
Ojeju.
Nie.
Mam pomysł.
To się wyklepie.
Gdzie się wyklepie?
Bum.
Patrz.
Ale klepa. To się wyklepie spokojnie.
Dobra.
Jestem creeper, wpuść mnie.
<laughs>
Aha.
<laughs>
Ej, czemu masz twarz creepera?
No właśnie.
What the...
Bo one się zabiły chyba. Czy coś.
Ty, on się mutuje.
Myślałem, że będzie inaczej wyglądać, ale okej.
A co
<laughs>
Ej,
się stało?
On się zaraz zamieni w creepera.
to jest, wiesz... Nie, dobra, wrócił do normy.
Nie, ja ją znalazłem, wiecie? Wypadła z creepera, jak go zabiłem.
Wow, Creeper Head.
No.
Ciekawe, jak będzie wyglądał Creeper w okularach.
Właśnie to nie jest przypadkiem ten? To jest taki...
<laughs> Ej, ja wyglądam w tym genialnie.
Creeper w okularach.
Wow, ej, fajnie.
Pokaż, pokaż, pokaż.
<laughs>
<laughs> Aha,
Nice.
O kurde.
yeah. Ja w tym wyglądam idealnie.
Spoko.
Aha.
Ej, ej, serio fajnie.
Dance.
Dobra, nie, mi po prostu pasuje. Bo ty masz jakąś tą...
To co, idziesz na podryw teraz?
<laughs> Fajnie ci pasuje, serio.
Dobra. Ty, a to prawda, że nie będą mnie creepery atakowały?
Ej, nie wiem, sprawdź.
Ej. Ej,
Hej!
Ej, chodź, idź sprawdź.
ciekawe.
Sprawdzamy to, stary.
Hej, mała!
Tego... <laughs> Hej, mała. Mam okulary.
Idź na podryw.
Ej, właśnie, idź na podryw, ale stary musisz zrobić. Ps, ps.
No, dokładnie.
I bum.
Ej, Boże, ten odcinek będzie długi.
No, troszeczkę.
Długi. Chyba by się streszczać.
No co wy. Ale
Dobra, czyli tak.
Długi, długi, długi.
chodźmy, musimy...
Widzimy się za 5 minut. O, jest moja potencjalna dziewczyna.
<gasps> Jest! Jest, twoja koleżanka tutaj.
Gdzie?
Czekaj, z daleka, nie?
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Ej, tutaj na lewo, masz bliżej, ziom.
O, parę koleżanek. Cześć, Słonko. Dasz numer? Nie!
<laughs>
Chyba
Chyba nie
The fuck, gdzie wy
nie.
Wiesz co?
działa.
jesteście?
One mają okres.
O, tu mamy drugą koleżankę. Chodź tu.
Nie, one mają ciotę, one mają trudne dni.
Chodź tu, koleżanko. Czemu? A mnie lubi, patrz.
Tak, lubi.
Ej, tu są przed bazą dwie.
Wcale nie musiałem jej zabić.
Przed bazą?
Przy portalu są.
Nie, dobra, nie, nie tykaj portalu.
Idą w moim kierunku.
Ło! Goni za mną!
Portal ma być
Kamień trafiłeś na samca i tyle.
Ile tego jest?
na samca? Ja nie wiem, no wszyscy wyglądają jak takie penisy, więc ja nie wiem, który to jest samiec, który samica.
No.
Wow, jaki wybuch.
Jak poleciał!
Lol.
Nie!
Wow!
Żyję! Żyję, portal, nic nie stało, nic się nie stało.
To się wyklepie.
O fuck, właśnie wybuchłby nam <laughs> portal. Oh shit.
Właśnie, nie, ej, ale mi się nie chce szukać drugiego portalu, weźmy zabudujmy jakoś ten portal.
Okej. Co wy na dirt?
What fuck?
Co to strzela?
Wybuchy!
Wybuchy.
Strzelają! Wołyń.
Dirt myślę, że spoko.
Strzelają.
Pancerfausty.
Pasy Fausty.
<laughs>
Niemcy strzelają!
<laughs> Jak na 1 września! <laughs>
Dzisiaj jest...
Dobra.
What? Okej.
Okej. Okej, okej, okej. Są szkielety.
Gimba nie znają.
Jezu. Tu jest mała owieczka. Nie, to jest duża owieczka. Mała owieczka.
Wiesz co, ja wam mówię, że ja wracam do swojego real life.
Okay. <gasps> Creeper nam wbił do domu!
O nie! Czekajcie, ja go wyluruję. Chodź, chodź
Ej.
No rzeczywiście.
kolego, chodź kolego, chodź kolego, nie! Nie wybuchaj! Nie wybuchaj kolego, chodź do mnie. <laughs> Jezus Maria. Dom by nam wybuchł.
Ej. O! O! Nie, to nie są diaksy, bo to jest trochę za nisko na diaksy. Coś niebieskiego tu jest. To jest...
Kolego, zostaw mnie! Nie wybuchaj.
To jest lapis pewnie.
Lapis. Nie, nie, to jest taki jasny niebieski jak tego, jak diaks
Okej. <laughs> Jezu.
Pięknie.
niemalże.
Bo tu jest bardzo dużo takich rzeczy w tym modzie.
To zjedź na dół mi chodzi tutaj pomóż, bo tutaj jest cave, ja się tu boję i ja tu...
A wiem, co to jest, to jest taki proszek, to jest coś tam do baterii.
Nie można zostawiać otwartych drzwi, ziomy.
No nie można.
Nie można. A ty masz plet... Okej, spoko.
Ja mam...
O, mamy zombiaka, mamy creepera, mamy zombiaka, mamy creepera, mamy zombiaka, mamy creepera i się zblokowałem i sobie...
Masz dwa arrowy na sobie.
Nie!
O Jezu, wystraszyłeś mnie, leniwy.
O kurna.
Ej, co się stało? Co wybuchło?
Nie wiem.
Moje serce.
W środku?
Creeper. Ej, co to jest?
Dobra, ej, powiem ci, że strasznie trudno jest tutaj... O, jest żelazo, mam w końcu żelazo.
Czekaj, co ja wykopałem?
<gasps> O, okej, myślałem, że spadnę, lol, bo mi się tak zacięło śmieszne.
Dobra, kopaj sobie tą siarkę śmieszną, czy... Znaczy, Boże...
Enderman na górze, za tobą, Kabil.
Jadę do was!